Witam serdecznie na kolejnym gniocie w kolejny piękny jesienny dzień. Dzisiaj od rana padało, teraz koło południa zrobiło nam się okienko, że można coś tam po podwórku się pokręcić i nie przemoknąć, ale potem znowu ma padać. Chociaż dzisiaj robota taka w dużej mierze pod dachem, bo ten kultywatorek jest plan, żeby wcisnąć tutaj. Byłoby to proste i szybkie zadanie, gdybym nie narobił tutaj bałaganu. A teraz, żeby cofnąć się z tym siewnikiem, to trzeba stąd wyjechać z tym motorem. I tak trzeba stąd wyjechać, bo go już muszę gdzieś tutaj wytargać, żeby był do zabrania do mechanika, bo tam jakiś problem jest z ładowaniem i gaśnie jak jedzie, bo nie ma prądu. Znaczy jak zgaśnie chyba od słabych obrotów, to już nie jedzie. No zaraz go spróbujemy tu wytargać, tylko te kartoniki jakoś poukładamy, hantelki, obciążenia, wszystko na swoje miejsce. O, tam stojak jeszcze do sztangi. Może też zrobimy, tylko nie wiem, jak my się tutaj pomieścimy. No, kultywator nie jest za długi. Ile on tutaj ma długości? Ja wiem, z metr dwadzieścia, metr trzydzieści. To aby trochę się tam cofnąć, ale trochę nie da rady, bo motorek. No dobra, przekładam. Mógłby odpalić, to by było elegancko. No nawet coś próbował zakręcić, ale na tym się skończyło. Dobra, robię tutaj miejsce. Jakoś się na szybkości ogarnęło. Jest tutaj gdzie cofnąć tą elegancką jakże karuzelą i zaraz to zrobimy, tylko poszukam. Tutaj mam dużo towaru dla królików, to im zawieziemy dzisiaj, to jeszcze nam się tutaj przeluźni. Może coś siłownią odpalimy, bo zrobiły się przyjemne temperatury. Tylko co ja miałem zrobić? Znaleźć o to, co już mi się rzuciło w oczy. Tak sobie pomyślałem, może jakbym go dobrze naładował, ten motorek, to i bym zajechał gdzieś do mechanika, to nie byłoby, wiecie, tyle cudowania z busami, transportami, bo na Lublina go wrzucić to bardzo ciężko, bo Lublin ma wysoki próg załadunku, na Lublin i tak nie jeździ, znaczy jeździ, tylko że nie odpala, to trzeba go... To by była wyższa matematyka, bo trzeba by ciągnikiem pociągnąć Lublina, żeby odpalił. Jakby odpalił, to wepchać tam motor, pojechać bez zgaszenia do mechanika, wypakować i tym pojechać. To może do jednego by się udało, ale chyba mało jest takich, co robią i samochody, i motorki. Dobra, bo już gadam głupoty, podładujemy, zobaczymy, czy to coś nam jeszcze tutaj podziała. Może się nareperował, jak sobie trochę odpoczął, się w piach wywalił jakiś czas temu. Dobra, maszynka jest, jakiś kabelek i działamy. Czarny kabelek. Tutaj przynajmniej taką mam nadzieję. A czerwony Tutaj. Co, pompuje to coś? Coś pompuje, tylko modę mu zmienię na motorcykle. No on pokazuje, że jest niby trzy czwarte, ale to lipa. Trochę on tam go poładuje, to będzie pokazywał, że jest pusty jak bęben, tylko to musi trochę potrwać. Dobra, motorek to mało pilna sprawa, ale z tym trzeba się jakoś tutaj wycofać. Całe szczęście, że to naprawdę luźniutko chodzi, dosłownie jedną ręką i ładnie się cofamy. Ale dobrze wyszło, nieplanowanie, że tam sobie zostawiłem dojście do regałów. Tutaj podpieramy, trzyma się luks. No i teraz to tutaj jest miejsca, miejsca. Trochę tutaj te sprzęty poukładamy bardziej pionowo. Jeszcze dołożymy wiertnicę. Wiertnicę na wierzchu, bo ona jutro mi będzie potrzebna, bo jutro mieszanka dla kur i wyprawa na targ z samego rana. Ona to się lubi obalać, jak ją się zapionowo postawi. Dobra, może się nie obali. Miejsce zrobione. Można by tutaj trochę o, zamieść z miotką, bo ja lubię, jak jest elegancko. Prędzej by tą dmuchawą tutaj wydmuchał, niż tą zmiotką latał. Ale nie ma dużo, nie opłaci się kabla rozpościerać. No, to jest właśnie to. Wszystkie narzędzia na akumulator to są wygodne do takiego chwilowego użycia, bo jak gdzieś się tam robi parę dni, jak jakąś budkę czy coś, to luz, ale tak na dwie trzy minuty to się nigdy nie chce tych przedłużaczy rozpościerać. A co to? O, to chyba do spawania ta elektroda. To ją gdzieś odłożę do skrzynki, a skrzynka jest do posortowania. Ja to lubię porządek. Elegancko sprzątnięte, można normalnie jeść z podłogi. No i teraz tutaj spróbuję się załadować z tym kultywatorem. Najlepiej tak, żeby nie zburzyć garażu, bo to też jest możliwe. Jakbym tak ciągnikiem za mocno przygazował, to by ta konstrukcja poszła w las. No ale oby nie.
Dożynki trzy, radosny zabrzmi śpiew.
No podjechałem luk, zmieścił się tu elegancko, ale jak opuściłem, to aż ciągnik się podniósł, a te zęby tu w posadzkę mało się nie wbiły. Dobra, wyjmuję to jak najszybciej, podjechałem do samego, aż dotknąłem tutaj wierzei, ale się udało. By się udało go teraz dosyć łatwo odpiąć, ale e, luks pójdzie. Chwila, moment i będzie gotowe. Ile miejsca mi jeszcze zostało? Jeszcze pług bym tu wcisnął. A może?
Odczepiłem, ciągnikiem odjechałem i patrzcie, jak ładnie drzwi się tutaj zamykają. Tylko tą wajchę trzeba dać, wiadomo, nie tak, bo zawadzi. Tylko tak, próbowałem ją odkręcić do końca, no i niestety się nie da tak, żeby te kółka jeszcze trochę się obróciły. To może mógłbym tam się cofnąć pod siewnik i jeszcze pług tutaj wrzucić, to by może nie było źle, ale jak pług pod plandeką też powinien dać radę i sobie przezimować i pięknie nam się zamyka. O tak. A tutaj mi zostało w takim razie miejsce na siłownię. Trzeba trochę zabrać o, zadbać o sprawność fizyczną, bo ja już mam czterdziestkę niedługo, to wiecie. Trzeba się ruszać. Jeszcze chwila jest, zanim kury się puści na zielonkę, Edziowi da obiad. No to co, montujemy tą siłownię w końcu, bo to mi leży z tydzień albo i dłużej. Przyczepka jest. Oczywiście zawiozę przyczepką, bo to ciężkie z tymi obciążeniami. Ale najpierw, żeby było wygodniej tą przyczepkę podnosić, to ja to wrzucę sobie na tył przyczepki. To mi zrobi przeciwwagę, że łatwiej tam będzie podnieść. O, na sam tył. I co, prościej? Ja wiem, ona jakoś ociężała się zrobiła ostatnio. Ojej. No bo tam mam te baniaki, wszystkie one też są do garażu. To jeszcze może stolik tam wrzucimy. Też trzeba stąd zabrać, bo on tutaj za długo stoi. O, taką sobie zrobimy karuzelę. Może nic nam nie pospada, tylko ciągnik przestawię. A Skodzinę już odstawiłem, bo jak tam Skoda stoi, to nie ma jak zawrócić ciągnikiem. Dobra, to podjeżdżam i zaraz będzie montaż. Dobra, najpierw zrobię część siłowni, spróbuję kołka podłożyć pod dyszel, to potem będzie prościej. Tylko trzeciej ręki brakuje zwykle do tej trudnej operacji, że se na palcu nie postawić. No, takie to chybotliwe, także lecimy szybciutko, póki się nie łobali. I belkę założyłem, bo ja bardzo mądrze do belki podpinam przyczepkę, to łatwiej mi się po podwórku manewruje. O, i padać akurat zaczęła, miało wcześniej, ale chyba przytrafiłem luks. A, idealnie, na środkową dziurkę, tak jak powinno być. Zawleczka, żeby mi to nie obleciało i jedziemy, bo cali zmokniemy. Już myślałem, że coś mi się w oczach mieni, a to rzeczywiście perełka tu przeleciała, się pod Lublina schować. Perełka, zobacz, co tam nie domaga. Może byś tam postukała w ten rozrusznik i by ruszyło. Tam most teraz to nie problem. Wiem, że trochę trzęsie, ale zajmij się tym, żeby odpalał, dobra? Dzięki.
Jest zdecydowanie coraz lepiej z cofaniem. Mogę iść na ten kurs B plus E. Za pierwszym razem udało mi się tak precyzyjnie podjechać. Że mało garażu nie obaliłem, ale dobra, nic się nie stało, a jest podjechane. To co, montujemy tutaj siłownię, skoro wszystko już mamy z grubsza na miejscu. Teraz co tutaj potrzeba? Ławeczkę, żeby to wycentrować sobie wszystko. Czyli ławeczka będzie gdzieś tutaj, żeby wszędzie było przejście. Tak jest mniej więcej na płasko. Tylko gdzieś tu miałem odłożone stojaczki. Chyba na tarasie, ale tak patrzę na zegarek, trzeba by kury już puścić na zielonkę. Tym bardziej, że pada deszcz. Dobra, tu uszykuję Edziowi obiad przy okazji. Ta, obiad dla Edzia, deszcz leje, a tu wszystko na wierzchu, trzeba to pochować. Już tu tam się nalało, zaraz iskry z tego pójdą, jak i z Lublina. Deszczu napada, to nic dobrego. Do elektryki, elektroniki. Którą to stroną? Gdzie ja siedzę, jak jadę? Tak? Chyba tak. Tu jest takie o. Dobra, tam jest taki dzióbek. mister Masyl to na przyczepkę. To co ja tu sobie będę wycierał? Okulary chyba tym. No, wskakuj, wskakuj. Chwilę się podładował, kable pochowałem. Odpali on. A nie. Gdzie on ma? Tutaj. To trochę lata, trzeba jakimś wkrętem to złapać, a tu? No proszę bardzo, piękna maszyna. To może się przejadę kawałek. Ale się rozpadało, fest. Trzeba się schować pod dach. Ale jeździ elegancko, no super, wszystko chodzi. No dobrze jest, tylko zobaczymy, czy jak nie wjadę na szosę, to zaraz nie zgaśnie. Dobrze by było mieć kogoś w razie czego na telefon, jak będę jechał do mechanika. Dobra, ja się tu chowam, bo leję. I temu gałganowi idę przygotować jedzenie. Puszczam towarzystwo, pewnie same wodne zwierzaki powychodzą i montuję siłownię, najwyższa pora. Obiad podany, to towarzystwo wypuszczamy. Zobaczyli, że mu niosę obiad, to prawie cała banda wyleciała z kurnika, bo część to już śpi. Bocianek, tylko żeby cię nie przewiało. O, lećcie sobie, lećcie, a ja lecę montować siłownię w końcu. Wszystko przyszło, wszystko zakupione, tylko leży gdzieś po podwórku. A teraz jak tutaj się zrobiło elegancki, elegancki porządek, tak jak powinno być, no może nie tutaj, ale to nie zwracajmy na to uwagi, to można tutaj stawiać między kultywatorem a siewnikiem będzie profesjonalna siłownia.
Ostatnio oglądam takiego kulturystę, czasami ma takie filmiki. Wojfer chyba się nazywa. Polecam serdecznie. On pokazuje, że można ćwiczyć czy w mieszkaniu, czy w garażu. To wszystko to są chęci, których właśnie mi zwykle brakuje. Najpierw stojaczki sobie otworzymy. Mamy tu cęgi do tych pasków, bo one inaczej to się nie chcą rozerwać. Dobra, i oczywiście wielki karton. Na wielkim kartonie pewnie dużo folii. Potem trzy czwarte śmieci to z tych paczek mamy. Myślałem, że te puzzle to prostsze będą, bo to tylko dwa pręty, a tu śrubek pięćdziesiąt. No dobra, szybciutko to składamy. Jakoś złożyłem te stojaki, ale było to bardziej skomplikowane niż przypuszczałem. Tyle czasu to składałem, że aż się bateria skończyła w kamerze. Musiałem iść wymienić. Na szczęście miałem drugą naładowaną. Bardzo miło z ich strony, że dali tyle zapasowych elementów albo czegoś nie poskręcałem. Ta druga opcja jest bardziej prawdopodobna, dlatego sobie instrukcję i to, co zostało, zostawimy w skrzynce do posegregowania. Dużo kartoników, jak zawsze, odłożymy na miejsce. To do śmietnika i sztanga wjeżdża. No ciekawe, ile wycisnę, już dawno nie wyciskałem. Mój rekord życiowy dziewięćdziesiąt osiem kilo na płaskiej ławce. Ale wiecie, kiedy to było? dwadzieścia lat temu. Jak byłem w liceum. Bocianek przyszedł poćwiczyć. No montuj się, montuj, chodź. Złożone. Wszystko jest chyba dobrze. Zeszło z tym czasu tych folii, wszystko w pięciu foliach, trzech taśmach. Więcej rozpakowywania niż tego składania, ale się udało. Całe obciążenie, co było, założyłem. Jeszcze z hantli dołożyłem. Nawet nie wiem, ile tam jest kilo. Nie liczę. No jakoś strasznie dużo to raczej nie jest. I co? No zobaczymy, czy jakaś tam pamięć mięśniowa u mnie została. Kiedyś to się ćwiczyło, ale to wiecie, liceum. Trochę na studiach miałem takie epizody, a potem to już tak o, tak słabiej, trochę krzywo to stoi. No ale nic. I co, uda się? Jak obstawiacie? Ja się trochę cykam, że mi plecy szczelą, bo nie robiłem rozgrzewki. Nawet nie patrzyłem, czy to ciężkie. I... Oh. E no, damy radę. Może się nie przygnietę.
Idzie jak tralala. No to teraz będzie można trenować. Tylko jakieś rękawiczki, co trzymają chociaż trochę nadgarstek, bo ja mam tendencję, że jeden mi się psuje i potem boli. Ale najpierw to pierwszy miesiąc to rozgrzewkowo, żeby sobie krzywdy nie zrobić. I się udało. Dzisiaj same sukcesy, mimo jesiennej aury i deszczu, to kultywator w garażu, siewnik przestawiony, trochę sprzątnięte, siłownia zamontowana, podwóreczko trochę ogarnięte, motor odpala, może się już całkiem naprawił, kto wie, można jeździć, myślę, że do mechanika by dojechał. No muszę na dniach zrobić test, go odpalić tam na pół godziny, czy sobie tutaj o, wkoło bazy po lesie pojeżdżę. Oczywiście po drogach, nie tak na szagę, bo nie wolno. No i jak tutaj się wkoło bazy da się przemieszczać, to można i by pojechać te dziesięć piętnaście kilometrów do kogoś, kto się zna na takich motorkach. A ja się z wami żegnam, bo już się późno robi i zapraszam na jutro na siódmą rano. Jutro muszę wstać z samego rana, skoro świta, nawet przed świtem, żeby pojechać na targ i wszystko pokupować, co trzeba, bo w beczce już jest echo. Dzisiaj ostatnią resztkę śruty im wysypałem, ziemniaczki ze wczoraj i koniec. Rano muszę lecieć, że, bo rano nie będą miały co jeść towarzystwo. Towarzystwo to już w większości na grzędach. Także do zobaczenia jutro o siódmej rano. Na razie, cześć!